Otacza cię wyjątkowy blask, światło, które emanuje z twojego wnętrza, a którego często nie dostrzegasz. Nadszedł czas, abyś rozpoznała siłę, która mieszka w tobie. Anioły, w swojej nieskończonej mądrości, przychodzą do ciebie z darem uznaniem za drogę, którą przebyłaś. W końcu to zdobyłaś! Uwierz, każdy krok, który podjęłaś, był przygotowaniem na tę wzniosłą chwilę. Nadeszła pora, by uwolnić się od więzów przeszłości. Uwolnij się od wątpliwości i lęków, które uporczywie goszczą w twoim sercu. Zasługujesz na to, aby żyć pełnią życia. Gdy patrzysz w lustro, zobacz nie tylko swoje odbicie, ale boską esencję, która w tobie lśni. Uwierz, że wszechświat sprzyja twoim planom. Twoja podróż, pełna wyzwań, ukształtowała silną i odporną kobietę. Jesteś wojowniczką, która przetrwała burzę i mimo wszystko wciąż stoi na nogach. Teraz anioły mówią ci, że nadszedł czas, aby zebrać owoce swojego wysiłku. Pozwól, by wdzięczność zakwitła w twoim sercu, bo to ona jest kluczem, który otwiera drzwi do nowych możliwości. Połącz się ze swoją intuicją, ponieważ to ona jest głosem aniołów prowadzących cię naprzód. Słuchaj szeptu swojego serca i pozwól sobie znowu marzyć. Marzenia są mostem, który łączy to, co możliwe, z tym, co realne. Możesz stworzyć życie, jakiego pragniesz, wystarczy uwierzyć, że na nie zasługujesz. Wiedz, że nie jesteś sama w tej podróży. Otacza cię legion istot niebiańskich, gotowych wspierać i prowadzić cię każdym krokiem. Gdy pojawią się wątpliwości, wezwij ich obecność. Są twoimi sojusznikami, zawsze gotowymi ofiarować miłość i światło w chwilach ciemności. Zmiana zaczyna się od wewnątrz. Gdy transformujesz swój sposób myślenia, zmieniasz rzeczywistość wokół siebie. Uwolnij się od ograniczających przekonań i otwórz się na obfitość, która jest w zasięgu twojej ręki. Jesteś kanałem pozytywnej energii, a to może wpłynąć nie tylko na twoje życie, ale także na życie innych. Wyobraź sobie swoje cele z jasnością i intencją. Poczuj, jakbyś już żyła tym, o czym marzysz. Energia, którą emanujesz, przyciąga wszystko, czego pragniesz. Anioły pomagają wyrównać energię wszechświata, aby twoje pragnienia się spełniły. To moment, by działać z pewnością siebie. Podczas swojej podróży pamiętaj, aby świętować każde, nawet najmniejsze zwycięstwo. Życie składa się z chwil, a każda z nich zasługuje na uznanie. Dziękuj za każdy krok, za każdą naukę.
Praktyka wdzięczności tworzy krąg obfitości, który rozszerza się w Twoim życiu. Pozwól sobie być wrażliwą i otwartą na zmiany. Wzrost często przychodzi poprzez ból i walkę, ale przynosi też bezcenne nagrody. Nie bój się ryzykować i otworzyć serca na nowe doświadczenia. Magia dzieje się poza Twoją strefą komfortu. Relacje, które pielęgnujesz, są kluczowe dla Twojego rozwoju. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą Twoją wibrację i wierzą w Ciebie. Miłość i wsparcie, które dajesz i otrzymujesz, są niezbędne dla Twojego duchowego wzrostu. Pamiętaj, że zasługujesz na bezwarunkową miłość. W miarę jak wkraczasz w ten nowy etap, pozostań w kontakcie ze swoją istotą. Samoopieka jest niezbędna, dbaj o swoje ciało, umysł i ducha. Medytuj, praktykuj wdzięczność i znajdź chwilę ciszy, aby słuchać wewnętrznej mądrości. Ta więź wzmocni Twoją pewność siebie i jasność myśli. Anioły są tutaj, by przypomnieć Ci, że jesteś istotą światła, godną miłości i szczęścia. Nie wahaj się prosić o pomoc, gdy czujesz się zagubiona lub zdezorientowana. Boska pomoc jest zawsze dostępna, wystarczy, że otworzysz serce i umysł, aby ją przyjąć. Jesteś częścią czegoś znacznie większego. Zaufaj swojej intuicyjnej mocy. Czasami odpowiedź, której szukasz, już jest w tobie. Pozwól swojej wewnętrznej mądrości prowadzić twoje decyzje. Anioły szepczą, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby lśnić. Niech twoje światło oświetla drogę innym. W tym czasie odnowy pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na nowy początek. Przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. Masz moc, by stworzyć życie pełne miłości, radości i spełnienia. Uwierz w siebie i w siłę, która w tobie drzemie. Dziś anioły świętują razem z tobą. Zdobyłaś szczególne miejsce wśród gwiazd i teraz nadszedł czas, by lśnić najjaśniej. Przyjmij swoją podróż i pozwól, by boskie światło cię prowadziło. Jesteś posłanką miłości i nadziei, a świat potrzebuje twojego blasku bardziej niż kiedykolwiek. Każdy krok, który stawiasz na tej oświetlonej ścieżce, jest świadectwem twojej siły, odwagi i determinacji. Gwiazdy na niebie zdają się świecić jaśniej, jakby kłaniały się tobie, uznając twoją wyjątkowość i znaczenie twojego wkładu w wszechświat. Teraz jest czas, abyś pozwoliła sobie marzyć na wielką skalę. Nie ograniczaj swojej wizji do tego, co wydaje ci się możliwe, poszerz swoje horyzonty i pozwól swojej wyobraźni płynąć swobodnie. Anioły są u twego boku, zachęcając cię do odkrywania nowych wymiarów swojego życia.
Każde marzenie, które pielęgnujesz, jest jak ziarno, które gdy odpowiednio odżywione może rozkwitnąć w coś wspaniałego i transformującego. Wyzwania, które napotkałaś, nie są barierami, lecz trampolinami do twojego wzrostu. Każda blizna niesie historię, każda łza przynosi lekcję. Spoglądając wstecz, dostrzeż nie tylko trudności, ale także siłę, którą w sobie rozwinęłaś. Piękno twojej podróży tkwi w twojej zdolności do podnoszenia się i to powinno być celebrowane. Jesteś prawdziwym archetypem odporności. Gdy żegnasz się ze starymi wzorcami, otwórz swoje serce na nowe możliwości. Życie to nieustanny przepływ zmian i transformacji. Pozwól, by energia odnowy cię otoczyła, przynosząc nowe doświadczenia, ludzi i szanse. To, co kiedyś wydawało się nieosiągalne, może teraz stać się częścią twojej nowej rzeczywistości. Uwierz, że jesteś zdolna do stworzenia życia, które współgra z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Energia, którą wysyłasz, jest potężna, a wszechświat zawsze cię słucha. Kiedy dostrajasz się do swoich najprawdziwszych wartości, wszystko staje się możliwe. Anioły dmuchają odwagę w twoje skrzydła, prowadząc cię ku temu, co naprawdę się liczy. Za każdym razem, gdy napotykasz przeszkodę, wykorzystaj ją jako okazję do nauki i wzrostu. Zamiast czuć się zniechęcona, zapytaj siebie, czego mogę się z tego nauczyć? Ta zmiana perspektywy zamienia wyzwania w okazję do samopoznania. Dzięki temu z każdym krokiem stajesz się silniejsza i mądrzejsza. Twój głos jest wyjątkową melodią, która zasługuje na to, by zostać usłyszana. Nie ukrywaj się w cieniu, nadszedł czas, by w pełni się wyrazić. Niezależnie od tego, czy poprzez słowa, działania czy twórczość, pozwól światu poznać artystkę, która w tobie żyje. Anioły zachęcają cię do uwolnienia się od zahamowań i ukazania swojej prawdziwej istoty. A kiedy strach spróbuje ci coś wyszeptać, pamiętaj, że jesteś silniejsza niż jakiekolwiek wątpliwości. Jesteś siłą natury, zdolną do transformacji swojego życia i życia innych. Każde przezwyciężone wyzwanie czyni cię źródłem inspiracji dla tych, którzy cię otaczają. Twoja odwaga może oświetlić drogę komuś, kto potrzebuje tego wsparcia. Połączenie z naturą może być potężnym sprzymierzeńcem w twojej podróży. Pozwalając sobie na zwolnienie tempa i docenienie piękna otaczającego cię świata, regenerujesz swoją energię. Poczuj trawę pod stopami, posłuchaj śpiewu ptaków i oddychaj świeżym powietrzem. Te chwile połączenia są kluczowe dla twojego dobrostanu i jasności umysłu. Nie lekceważ potęgi swojego umysłu. To, o czym myślisz, tym się stajesz.
Ćwicz wizualizację i używaj wyobraźni, by tworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Wyobraź sobie, że już żyjesz swoimi marzeniami i poczuj emocje, które to przynosi. Ta praktyka nie tylko przyciąga to, czego pragniesz, ale także wzmacnia Twoją wiarę w siebie. Bądź dla siebie dobra. Nadmierna samokrytyka może być zdradliwym wrogiem. Zamiast siebie oceniać, traktuj się z miłością i współczuciem. Nie jesteś doskonała i to właśnie czyni cię wyjątkową. Pozwól sobie na popełnianie błędów i uczenie się z nich, ponieważ każda z tych lekcji dodaje nową warstwę do twojej mądrości. Anioły są twoimi przewodnikami i obrońcami, zawsze gotowymi pomóc ci odnaleźć drogę, gdy poczujesz się zagubiona. Nie wahaj się prosić o znaki i wskazówki. Są tutaj, by przypominać ci, że nie jesteś sama i że twój rozwój jest świętowany w wymiarze duchowym. Komunikacja z nimi może być latarnią w twoich najciemniejszych chwilach. Czasami zmiana wymaga skoku wiary. Miej odwagę, by zrobić ten krok, nawet jeśli nie widzisz całej drogi przed sobą. To w nieznanym kryją się największe możliwości. Pozwól, by prowadziła cię ufność i zobaczysz, jak drzwi, których się nie spodziewałaś, otwierają się dzięki temu aktowi odwagi. Kiedy pozwalasz sobie lśnić, inspirujesz innych do tego samego. Twoje światło jest zaraźliwe i może stworzyć falę pozytywnej energii wokół ciebie. Z całego serca dziękujemy za Twoją obecność i uwagę. Zawsze jest radością dzielić się tymi przesłaniami, które oświetlają naszą drogę. Aby potwierdzić otrzymanie tej wiadomości, odpowiedz zdaniem: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie zapomnij również dołączyć do nas na naszym kanale. Zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowościami i kolejnymi przesłaniami od aniołów. Świat potrzebuje Twojego światła bardziej niż kiedykolwiek, a Twoja obecność jest kluczowa w szerzeniu tej pozytywnej energii. Pozwól swojej podróży nadal jaśnieć i pamiętaj, każdy krok, który stawiasz, jest cennym wkładem w wszechświat. Bądź uważna i do zobaczenia wkrótce!